Na morza dnie, z tobą spędzać życie chcę. Razem na morza dnie, z tobą spędzać życie chcę. To wcale nie tak. Ja komuś to ukradłam. Ten mały potworek tak mnie wkurzał. Właśnie zamierzałam urwać mu głowę. Widzisz? Nie, nie dam rady!
Przecież jesteś mega groźnym potworem. Masz tyle ofiar.
Tak, mogę zrobić z ryby filet używając zębów, przepłynąć rurami do upiornej kawiarni w 40 sekund i przestraszyć wielką ośmiornicę samym dźwiękiem moich płetw. Ale to jest mój najmroczniejszy sekret. Nadal śpię z gumową piranią, którą dostałam, gdy byłam kijanką. Był moim najlepszym kumplem, gdy dorastałam w Castillo. Pewnie użyjesz tego przeciwko mnie, tak jak Toralei.
Toralei?
Tak, to dlatego ją poparłam, kiedy groziła ci tym kłamstwem, że niby skrycie jesteś wiedźmą. Przepraszam, ale jeśli nie będę jej słuchać, to powie wszystkim o seniorze Piszczku, a moja reputacja legnie w gruzach.
O, tak mi przykro, Laguno. Wszyscy mamy pewne strony osobowości, którymi wcale nie musimy się dzielić, jeśli tego nie chcemy. Albo jeszcze nie chcemy.
O, jesteś przemiła.
Wiesz, doskonale wiem, co czujesz.
Toralei, nie rób tego! Draculaura ma mega dobre serce i chociaż brzmi to bardzo apetycznie, nie możesz zniszczyć jej życia.
Okej, najpierw przynosisz złe miaucze latte, które miało być z kocimiętką, teraz to? Mam cię dosyć, Laguna! Draculaura nie wycofała się z wyborów, więc jasne, że powiem wszystkim, że jest wiedźmą. Ale najpierw powiem im wszystkim o seniorze Piszczku.
Już po mnie!
Wiem, co może tu pomóc.
Potwory! Mam dla was mega plotę!
Cicho, sza, milcz jak grób. Nie wydasz już nigdy sekretu Laguny.
Posłuchajcie, to jest sztos! Laguna! Laguna!
Wzięłam chrumkające ucho.
Nie wiem, co się ze mną dzieje. Muszę napić się wody.
O, dzięki, dzięki! Jesteś największą bohaterką w historii mojego życia!
Co się stało?
Musiałam zmienić plan.
Laguna ma... O, jeśli nie mogę zdradzić jej sekretu, to zdradzę sekret wampirki. Jeszcze trochę zostało.
Nie chcę tego powtarzać i zrobić jej jakiejś krzywdy. A co jeśli zamieni się w kurczaka lub kurczakoprosie? Czas się wycofać.
Hej, potwory! Mam nadzieję, że wcześniejszy sketch przypadł wam do gustu. <laughs> Pora na gwóźdź programu. Draculaura!
Postanowiła wycofać się z tegorocznych wyborów!
Ze złości płonę!
Czemu, Draculauro?
Tak, weź startuj!
Bo ona zupełnie się do tego nie nadaje! Łamie zasady! No i przynosi wstyd wszystkim potworom! To jest wiedźma!
Ta, jasne, Toralei. Mówisz tak o niej z zazdrości.
Nieprawda! Ma kryjówkę w swoim pokoju! Wszyscy za mną!
Chcę to zobaczyć.
Toralei, nie rób tego!
Natychmiast zejść mi z drogi! Ja nie mam czego jej zazdrościć! I proszę, to wiedźma!
Nie ma tu nic oprócz kuszków.
To pewnie jedna z jej sztuczek. Cofnij to, Draculaura. Użyj jakiegoś zaklęcia.
Jak miałabym to zrobić? Czary są zakazane.
Na serio jest wiedźmą! Musicie mi uwierzyć!
I sięgnęłaś dna, Toralei. Chodźmy głosować.
Zawrzyjmy rozejm. Wiecie, co się stało?
Myślałam, że ty wiesz.
Hej, a na pewno nie rzuciłaś zaklęcia niewidzialności?
Ej, wpadłam w kałużę! Zaraz. Kałuża. O! Laguna?
Hej, rozgryzłam plan Toralei i szybko popłynęłam rurami i dotarłam tam pierwsza. W 29 sekund pobiłam własny rekord.
Laguna, jestem ci wdzięczna na wieki.
Na wieki? Jesteś nieśmiertelna. O, prąd to poważna sprawa.
To ja jestem ci wdzięczna. Teraz mój sekret jest bezpieczny.
Uwaga! Wszystkie głosy zostały policzone. Kapitanką zostaje Draculaura!
Tak! Wow, za chwilkę. Czemu myślisz, że podczas pełni nie byłabym wilkołakiem?
A wilkołaki przybierają ludzką formę podczas pełni księżyca, ale ty jesteś półwilkołakiem, więc kto wie? Może przemiana w wilkołaka jest jednorazowa? Zmienisz się w człowieka i tak zostanie.
Dajesz, Clawdeen! Zabójczo!
Co? Ej, nie ma futra?
Fuj, ani kłów! A jej pachy są tak gładkie!
Człowiek nie może z nami grać.
Człowiek, człowiek, zwykły człowiek! Nie!
Hej, ja się tu unoszę.
Tak!
O, to było pazurzaste! Zaraz, czy wilkołaki tak mówią? Jestem wilkołakiem i tak mówię, więc chyba tak. Jestem Clawdeen, nowa. Ty jesteś Romulus?
Wow! Nieźle, jest Romulusem! <gasps> Masz ESP? Archimedes! A tak, ten człowiek. Słyszeliśmy, że gdzieś tu się kręcisz.
Pół człowiek, pół wilkołak, bez ESP. Ale wiedziałam, że was tu znajdę.
Tak, chcę was o coś spytać. Wilkołacza sprawa, czy ja muszę przejść transformację podczas pełni?
Laska, wyjdź ciszej, inaczej ktoś z zewnątrz posiądzie naszą wilkołaczą wiedzę.
Tak, to by było dosyć słabe.
Mamy dzisiaj spotkanie Watahy przy cmentarzu zwierząt. Ale przyjdź sama. Wataha! Ha!
Zero szacunku!
Cleo?
Tak!
Idź stąd! Widzę się tu z Watahą i nie zjawią się, jeśli ty tu będziesz.
Ej, wyluzuj trochę! Zresztą ta cała wataha nie ma dość odwagi, żeby przejść przez cień tajemnicy.
A skąd to wiesz? To wewnętrzne sprawy Watahy.
Tak, taką mają politykę, ale Barkimedes, słodki, prosty, cudny szczeniaczek, ciągle jeszcze nie ogarnął ustawień prywatności i ktoka.
Jadę właśnie na sekretne spotkanie Watahy w miejscówce Śmieciogoblin obok Szponotorium.
Wkręcili mnie. Wyglądam jak wilkołak, ale wciąż traktują mnie jak człowieka.
Nieważne, jaką masz postać, ludzką czy wilkołaczą, jesteś zawsze sobą. To ty jesteś super gwiazdą Straszyceum.
Czy to jest czyjeś ucho?
Ha, zna się na anatomii.
Ach, chwiejność nie jest elegancka. Trzeba je odzyskać.
A, przykro mi, Cleo. Jeśli im się tak pokaże, dowiedzą się, że wilkołaki istnieją.
Pomocy!
Cleo!
Słyszałyście sowę?
Sprawdźmy, co to jest.
O, brzmi złowrogo.
O, na ducha, co ja mam robić?
O nie, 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 nie! Przegapiłem nuggetsy dla czegoś takiego!
Zmień formę. Ale jak? Tata?
Cześć!
Hej, to ta świruska.
To ja, a ten dzban nie jest wasz.
Znalezione, nie kradzione. Nie dawaj go jej, Babi.
O! Chcecie poznać potwora? Za tym głazem jest mumia. A mumie lubią jeść spoconych nastolatków z fryteczkami.
Mamo! Przygotuj blachę do pieczenia i nagrzej piekarnik! Wracam do domu na nuggetsy!
Czekaj, ziom! Już jest git. Okej. Tak, wiem, że zawsze jestem sobą, ale bardzo chciałabym znowu wyglądać jak wilkołak. Au, au, au!
O! <laughs> No czad, znów jestem futrzasta.
Nigdy nie widziałam czegoś tak potwornego.
Chyba raczej tak ludzkiego.
Nie chcę psuć twojego zachwytu nad sobą, ale słyszałam w szkole, że tylko najpotężniejsze wilkołaki są w stanie to zrobić. Zmieniać formę, kiedy tylko chcą i to nawet bez pełni, superaśny wilkołaku.
Wymiatam w tej wilkołaczej formie, fakt, ale jestem też pół człowiekiem.
<laughs> Jeszcze raz, jeszcze raz!
Nie dość, że nie wpadła w kłopoty, jak mówił Romulus, to zmienia formę, kiedy chce. Ej, umiesz tak?
No pewka, że umiem. Nie nagrywaj!
Spokojnie, nikomu nie pokażę.